Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Młodszy, tego jest kolejny odcinek z Mugena.
Szybko gadasz, dawaj gramy.
Okej. I dzisiaj, jak nie wiem, czy oglądaliście kinówkę z Bardockiem, jaką przemienił się pierwszy raz w SSJ, ale ja będę legendarnym SSJ pierwszym, a nie Brolim, nie Brolim?
Brolim!
A to nie ma sensu.
Brolim! Dlaczego? Legenda, legenda. Nigdy się nie spotkały.
Spotkali się.
Nie.
Przecież się spotkali, w kinówce byli.
Ale nie zależy legenda. On tam później pobierał w ogóle moc, bo taka ściema.
A no. Ale to będzie takie bez sensu.
Spokojnie, zobaczymy. A nuż będziesz silniejszy.
Dobra.
Widzisz, kamienia rozwaliłeś. Od razu jesteś mocniejszy dzięki temu. No, ja też trochę rosnę. Trochę bardzo rosnę.
Dlaczego ty masz już 300% mocy?
Nie chcę co?
I dlaczego jesteś zielony? Saiyani nigdy nie byli.
Uuu, to się nazywa sterydy. No. On gada do ciebie. On cię poznał.
<laughs> Wiem o tym.
Ała, ała, ała.
Daj mi się trochę obić, żebym mógł... Żebym miał jakieś szanse jakiekolwiek.
Nie.
No daj. Wiesz co, jak będę się kulił, to mnie nie znajdziesz.
Łap piłeczkę?
No... Wiem, że to nie ma sensu.
No dobra, no.
Legenda niby z legendą, <laughs> ale mi to legenda.
Ale patrz, zbierasz tam jakąś moc i nawet mnie... I tak ładujesz więcej we mnie niż ten Friza.
No bo jego mniej więcej ogarniam niż Freeza, bo Freeza był słaby.
O, widzisz? Uderzyłeś mnie, jestem z ciebie dumny. Teraz
Wiesz co?
jeszcze z bara cię pociągnąłem. No cóż. A, mamy odpowiedź, bo w kinu... O Jezu, czemu ty mnie bijesz?
Bo mogę.
W kinówce była sytuacja taka, że walczyłeś z ekipą i później tam ci ekipa pomagała i w ogóle i dlatego wygrała. A tutaj tłuczesz się samemu.
Czyli co, mówisz, że następnym razem mam wziąć sobie, nie wiem, Gogetę SSJ, nie wiem, 5, którego nigdy nie było, <laughs> razem z tym?
Nie ma Gogety 5 w tej grze.
Znaczy, on jest jakiś dziwny, on nie... O, minąłem jeden twój atak. Po prostu się schyliłem.
Czemu ty mnie tłuczesz?
No nie.
Nie wiem, na co się tak drzesz.
Bo jestem duży, zły, zielony?
Broly to był socjopata i w ogóle...
No i tam, a ty płakałeś w kołysce.
I w ogóle słaby umysłowo, bo go wkurzało jakieś ryczenie w kołysce.
Było nie płakać, to by nie było wpierdziel. Proste, proste.
Ale wiesz co, ja wiem, kto by wygrał z tobą na pewno.
No.
Czekaj chwilę. On. O!
Dobra, dawaj.
Ten.
Teraz. Dawaj teraz. Wyzwanie za wyzwanie. Raz.
Gogeta?
Dawaj.
Czy ten?
Bierz co chcesz. Ostatni raz.
Tego.
Szybka akcja, cię rozwalam.
Dobra.
I to będzie też za jeden punkt. Najwyżej. A ty się łączysz.
Tak, fuzja.
Mhm. No ale wiesz, że teraz łamiemy sytuację.
Dlaczego?
No bo normalnie gramy po jedną grze.
A no tak, ale to akurat, bo tak nie może być, że ty cały czas Broly wszystko wygrywasz. Ja tu widzisz, będę Gogetą najpotężniejszy.
Na trzecim, to jest na trzecim, a nie na piątym.
No dobra, trzeci niech ci będzie. Z futrem. Okej. O ty. Niby coś mi chcesz. Dobra. Ty.
I co? Mówisz, że jesteś fajny, tak?
No, nie łap mnie.
Czemu minąłeś ten cios? Skomentujesz to jakoś?
Czekaj chwilę, stój, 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 stój. Stój, daj mi się naładować, po prostu widziałem, że przegrałem, ale daj mi się raz naładować. Czekaj, jak się nim w ogóle ładuję? Sorry. Czekaj.
Raz uderzysz i masz wpiernicz.
<laughs>
Poważnie.
Dobra.
No dajesz, no.
No czekaj. No wiesz, jaka to jest presja?
Czekam. O, masz już 100.
Dobra. Przestań. Przestań mnie cisnąć.
Powiedziałem, raz uderzysz i giniesz.
Broly No.
Powiem szczerze, że to jest moja ulubiona postać chyba.
Wiesz co? Chyba tak zauważyłem.
Nawet umiem grać fajnie. O, dostałem w klatę.
Ja nie wiem, jak ty przegrałeś z resztą ekipy z Goku. No dobra, to dzisiaj widzieliście w tym samym krótkim czasie, jak zwykle ten najdłuższy odcinek, jaki mieliśmy.
Nie, nie jest najdłuższy.
Zrobiliśmy...
Mieliśmy dłuższe. Tylko później skróciłeś.
A. <laughs> Oj tam.
No. Zaraz, 2 punkty?
Nie, to...
Dwie wygrane, 2 punkty. Tak.
Nie, to... Nie.
Dwie wygrane, 2 punkty.
Jeszcze raz.
Nie.
Tak.
Nie.
Teraz...
Nie.
No i jak widzieliście, przegrałem niestety. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał, zalajkować odcinek i oglądać nasze inne odcinki.
Wygrałem 2 punkty. Na razie.
Elo.